Bardzo.
Zobacz, jak ona jest gęsta.
Chciałbyś mieć taki trawnik?
No pewnie, żebym chciał. Witamy Was serdecznie z Ulhówka, mamy 11 maja i parę słów dzisiaj odnośnie nasion. O nasionach powie nam koleżanka Magda.
Mamy tutaj trzy odmiany naszego jęczmienia hybrydowego. Pierwszą jest SY Baracooda, kolejna to Galileoo i ostatnia to SY Dakoota.
To ta najnowsza odmiana.
Tak.
Magda, co warto podkreślić, to jest to, że te trzy wszystkie odmiany, które wymieniłaś, są z naszej najnowszej linii, najnowszej generacji.
Tak, oczywiście.
To już jest trzecia generacja.
Tak, to jest coś zupełnie nowego.
Może wejdźmy w łan. O, udało się coś wyrwać. No ta może nie jest jakoś super pokrzewiona, ale mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem dobrych rozkrzewień.
8 rozkrzewień. Odmiana ta charakteryzuje się tym, że jest jedną z najwyższych odmian. Trzeba pamiętać o odpowiedniej regulacji.
My tutaj taką regulację zrobiliśmy, ale o tym też za chwilę.
Charakteryzuje ją również to, że ma bardzo grube ziarno. To jest bardzo istotne, wysoki MTZ.
No tak, jak patrzymy na Hyvido, to rzeczywiście tutaj ta trzecia generacja odróżnia się od tych poprzednich, że ma dużo grubsze ziarno.
Tak. Jest to odmiana bardzo zdrowa, odporna na choroby.
W ogóle trzecia generacja odmian Hyvido cechuje się bardzo wysoką zdrowotnością.
Tak.
No ale nie zapominajmy o tym, że tak czy owak trzeba je chronić, ponieważ to, że są dość odporne, to nie znaczy, że choroby się ich nie mają.
Oczywiście. Oczywiście ochrona jest niezbędna, nie możemy o niej zapomnieć. Tu mamy Galileoo. Galileoo jest odmianą troszeczkę niższą od Barakudy. Znajdujemy się tutaj na południu, a wygląda naprawdę rewelacyjnie. Mieliśmy tutaj trudne warunki, były wysokie mrozy, dużo śniegu i poradził sobie, jak widzimy, znakomicie. Charakteryzuje się tym, że ma naprawdę bardzo wysoką zdrowotność, bardzo wysoką zimotrwałość. Ponadto plonowanie ma również bardzo wysokie. W Niemczech była to odmiana najwyżej plonująca w okresie rejestracji. Tu mamy najnowszą z naszych odmian, jest to SY Dakoota. Bardzo.
Zobacz, jak ona jest gęsta.
Chciałbyś mieć taki trawnik?
No pewnie, żebym chciał, ale słuchajcie, to jest odmiana, która naprawdę świetnie się krzewi. Jak pamiętacie odmianę Torero, to bym powiedział, że to jest odmiana, którą rzeczywiście można siać troszeczkę rzadziej, ponieważ ona się krzewi niesamowicie jak trawnik, jak trawnik.
Tak, super się krzewi, zresztą widać. To jest odmiana naprawdę wysokoplenna. Kłosy są troszeczkę drobniejsze, ale za to wypełnione ziarnem, także plenność to jest tutaj super.
No i co? I tutaj chyba jeszcze warto dodać to, że jest oczywiście ten wysoki poziom białka, czyli to, co jest ważne przy jęczmieniu paszowym, że mamy ten parametr, tak?
Tak, tak, to jest bardzo ważna rzecz.
Czyli dużo energii z mniejszej ilości.
Oczywiście.
Jęczmień wygląda na tę chwilę rewelacyjnie, jest bardzo gęsty, jest świetnie pokrzewiony, ale mamy 11 maja, on powinien być troszeczkę wyższy. Natomiast co tutaj zostało zrobione z chemii? Zaraz w pierwszej dekadzie kwietnia daliśmy Moddus Start, ale tylko dawka 0,2 litra z tego względu, że To już strzelało w źdźbło, natomiast pogoda była taka bardzo niepewna, także tylko 0,2, żeby tutaj nie zrobić jakiejś, że tak powiem, krzywdy. A potem dopiero w końcówce kwietnia, przed weekendem majowym, został zrobiony łączny zabieg T1. Tutaj zrobiony został Unix razem z tebukonazolem i do tego zostało dołożone właśnie 0,6 litra Moddusa zwykłego. I zobaczcie, ja tu wyrwę coś, jak to wygląda na dzisiaj. Ten jęczmień wygląda rewelacyjnie. To jest jedna roślina, widać, jak ona jest pokrzewiona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 rozkrzewień. 16 rozkrzewień mamy, ale proszę zobaczcie, został zrobiony Unix, tu na podstawie się nic nie dzieje. Liście też są zdrowe, nie wykazują żadnych oznak jakichś chorobowych. Natomiast co jest ważne, tutaj patrzymy też na źdźbła. Ja już nie będę preparował rośliny, ale spróbuję to wyczuć tak. To mamy pierwsze kolanko. Ono jakoś bardzo mocno nie uciekło i to nie jest to źdźbło główne, powiedzmy, tylko gdzieś tam to źdźbło boczne, tak? Idziemy dalej. Drugie kolanko mamy w tym miejscu tutaj, także tutaj akurat ten okres widać, że ten prawie cały miesiąc to jednak ta roślina sporo przyrosła, także tutaj no można powiedzieć, że nam troszeczkę uciekło, ale patrząc na to, że mamy tutaj już skrócone powiedzmy te kolejne międzywęźle, także ten jęczmień powinien być w miarę zabezpieczony przed wyleganiem. Tu jeszcze oczywiście będzie jeden zabieg, potraktujemy jeszcze tutaj ten jęczmień etefonem i będzie to prawdopodobnie zabieg łączony razem z Elatusem Era. Ten zabieg tak na dobrą sprawę, jak patrząc na fazę zaawansowania, no to myślę, że on już będzie w ciągu tygodnia gdzieś wykonany, może troszeczkę więcej, bo tu już za chwilkę będziemy mieli liść flagowy.
Zachęcam Państwa do oglądania filmów na naszym kanale. Zostawiajcie pytania w komentarzach, a przede wszystkim lajkujcie. Dzięki temu uda nam się dotrzeć do większej ilości osób. Dzięki.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
Co to jest pytanie?
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada. Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje?
Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.